Witajcie w serii AstroFon, czyli w serii, w której odpowiadam na wasze astronomiczne i nie tylko pytania. I tradycyjnie, jak w tej serii bywa, zaczniemy od ciekawego komentarza. A w Dragon Ballu Goku i Vegeta trenowali w grawitacji kilkaset razy wyższej od ziemskiej i jakoś nic im się nie stało. No ale to nie ludzie, tylko Saijanie, więc to może być jakieś wyjaśnienie. No tak, tak, to Saijanie, więc w sumie to jest nawet lepsze wyjaśnienie niż to, że była to kreskówka. A teraz lecimy już z pytaniami. Malpas. Dlaczego planety skaliste nie mogą być wielkości Jowisza? No panie, teraz to żeś bardzo ciekawy temat ustrzelił. Z tymi masami i wielkościami planet to jest całkiem ciekawa sprawa. No właśnie, bo musimy wziąć pod uwagę dwie kwestie. Promień planety, no i jej masę. I tutaj zaczynają dziać się dziwne rzeczy. Wiemy, że te skaliste planety, na przykładzie chociażby Układu Słonecznego, ale też egzoplanet, które znajdujemy z pomocą różnych misji kosmicznych, no są różnych wielkości i te gazowe są zazwyczaj większe niż skaliste. Raczej nie spotkaliśmy jeszcze do tej pory większej planety skalistej niż planeta gazowa. Dlaczego tak się dzieje? No z kilku powodów. Przede wszystkim musimy tutaj pamiętać o tym, że takie, skalis-, takie gazowe planety w środku najprawdopodobniej też posiadają swoje takie skaliste rdzenie. Tam w środku, w zupełnym środku czai się właśnie jakiś taki rdzeń z, z różnego rodzaju tutaj materiałów skalistych, otoczony oceanem ściśniętego gazu, który potem przechodzi w wyższych warstwach już w gazową atmosferę, więc tak wygląda przekrój przez planetę gazową. E, inaczej jest trochę w przypadku lodowych planet, takich jak Uran czy Neptun. E, tam mamy jeszcze do czynienia z tymi właśnie lodowymi wypełnieniami. Nie jest to tak ściśnięte jak w przypadku Jowisza czy Saturna. Jeżeli byśmy sobie taką planetę jak Jowisz wzięli i, i e, dokładali do niej w tym momencie masy, to jej promień wbrew pozorom nie rósłby, tylko malał, bo grawitacja stawałaby się coraz większa, coraz większa i coraz większa i coraz bardziej ściskałaby tę planetę. Dlatego też niektóre czerwone karły, czyli takie chłodne, małe gwiazdy, są czasami niewiele tylko większe promieniem od naszego Jowisza. Tutaj też trzeba zauważyć pewien podział. Otóż mniej więcej dziesięć, dwanaście, trzynaście, w zależności od obliczeń mas Jowisza, to jeszcze będzie jakaś planeta, jeszcze będzie jakaś gazowa planeta. Tak naprawdę może być mniejsza niż Jowisz i najprawdopodobniej będzie mniejsza niż Jowisz, czyli promień jej będzie mniejszy niż promień Jowisza właśnie przez tę ściskającą grawitację. Po tym, jeżeli ta masa będzie większa, mówimy tu już raczej o brązowym karle, takiej nieudanej gwieździe. A przy około osiemdziesięciu, siedemdziesięciu paru masach Jowisza będziemy mieli do czynienia już właśnie z jakąś niewielką, małą gwiazdą, na przykład jakimś czerwonym karłem. Jeśli natomiast chodzi o planety wielkości i masy Urana, Neptuna, no to tutaj oczywiście jeżeli będziemy dokładać tej masy dodatkowego gazu na przykład, no to ich promień będzie rósł, ale też tylko do czasu wyrównania się gdzieś tam w okolicach masy właśnie Saturna, Jowisza.
Jeśli natomiast chodzi o planety skaliste, no to tutaj też były badania, a właściwie obliczenia, które miały wskazać na to, jak duży może być promień planety skalistej, aby jeszcze mogła zostać właśnie nazywana taką planetą skalistą. No i w dwa tysiące ósmym roku były przeprowadzone takie badania, w ramach których opracowano ten wzór, który widzicie teraz na ekranie. Z niego wynika, że maksymalnym promieniem planety skalistej mogą być trzy promienie Ziemi, mniej więcej trzy promienie Ziemi. Od czterech do pięciu promieni Ziemi mielibyśmy tutaj już do czynienia z planetą również skalistą, ale całkowicie pokrytą wodą, czyli byłby to taki globalny ocean, więc no, też byłaby skalista, ale no, już nie taka jak Ziemia, nie bylibyśmy w stanie na przykład na takiej planecie się w przyszłości, gdybyśmy mieli techniczną możliwość, osiedlić. W dwa tysiące trzynastym roku przeprowadzone były kolejne badania, kolejne obliczenia załogi Lamera i właśnie jego współpracowników, którzy obliczyli, że tak naprawdę musimy tutaj wziąć pod uwagę jeszcze atmosfery planet, bo to jest taka zmienna, której zabrakło w tych poprzednich badaniach, a jest ona bardzo ważna. No i co wynika z tych nowych badań? Otóż to, że mniej więcej dwa, dwa i pół promienia ziemskiego to jest taki maksimum, kiedy planeta będzie jeszcze skalista. Tutaj będziemy mieli i te planety oceany, i te planety z lądami na wierzchu. Natomiast planety z większym promieniem będą niestety już po pierwsze w stanie zatrzymać swoją pierwotną atmosferę, bo po prostu ich grawitacja będzie na tyle duża, że będą mogły się skutecznie przeciwdziałać i opierać chociażby właśnie wiatrowi słonecznemu, tutaj też magnetosfera swoje zrobi. Natomiast dodatkowo będą w stanie też grawitacyjnie ściągać coraz większe ilości tego gazu, przez co mielibyśmy do czynienia bardziej z czymś na wzór mini Neptuna, mini Urana, a nie właśnie takich skalistych planet jak na przykład Ziemia. Mateusz, Mateusz, kiedy coś o planetach? A niech będzie dzisiaj coś o planetach. Skoro już tak planetarnie sobie tutaj rozkminiamy, to niech będzie i w ten sposób. Blanety, i to nie jest literówka, nie mam tu na myśli planet, tylko właśnie blanety. To jest zresztą taki zlepek wyrazowy Black Hole, uh, Black Hole Planets, czyli planety krążące wokół czarnych dziur, a właściwie supermasywnych czarnych dziur. Jest to koncepcja, która zakłada, że w odpowiedniej odległości od czarnej dziury, takiej supermasywnej czarnej dziury, mogą krążyć różnego rodzaju planety. I takie superziemie właśnie skaliste, i takie mini Neptuny, i jakieś planety gazowe. No mnóstwo takich planet może się tam znajdować i mówimy tutaj o dziesiątkach tysięcy nawet planet, które w takim dysku materii okrążającym na przestrzeni wielu lat świetlnych tak naprawdę czarną dziurę supermasywną mogą sobie po prostu się tworzyć, mogą być przechwytywane, no i po prostu na takich orbitach stabilnych się utrzymywać. Co ciekawe, w naszej drodze mlecznej, właśnie wokół naszej centralnej czarnej dziury Sagittariusa A z gwiazdką, mogą takie planety jak najbardziej występować, ponieważ nasza czarna dziura jest dosyć spokojną czarną dziurą, a im bardziej niespokojna, im bardziej krwiożercza, a właściwie materiożercza jest czarna dziura, tym większy jest problem, żeby w takim dysku akrecyjnym mogły faktycznie się jakieś planety pojawić. Po pierwsze, bardzo dynamicznie ściąga sobie taką materię z dysku ku horyzontowi zdarzeń, przez co jest on zdecydowanie rzadszy niż przy spokojnej supermasywnej czarnej dziurze. Po drugie, oczywiście promieniowanie i rozgrzewanie się takiego dysku akrecyjnego do olbrzymich temperatur, co też utrudnia lub wręcz uniemożliwia tworzenie się takich właśnie planet. Więc jeżeli usłyszycie Blaneta, to najprawdopodobniej nie jest to literówka, tylko właśnie chodzi o takie orbitujące wokół supermasywnych czarnych dziur planety. No chyba że będzie to akurat w tym momencie literówka. Jakub Duch, jaką temperaturę ma czarna dziura? Czy ma temperaturę? A i to jest kolejne świetne pytanie, czy czarna dziura ma temperaturę? Wielu naukowców zastanawiało się, czy, taka, czy taki twór jak czarna dziura może mieć temperaturę. No i właśnie, gdyby temperatury nie miała, no bo tak na chłopski zdrowy rozum, skoro nie emituje żadnego promieniowania, nic co wpadnie pod horyzont zdarzeń nie może tego horyzontu zdarzeń opuścić, no to nie może też emitować promieniowania podczerwonego, no i żadnej temperatury tutaj byśmy nie zmierzyli. Ale w ten sposób łamałaby drugą zasadę termodynamiki, no i zachwiałaby entropią wszechświata. Na szczęście przyszedł w sukurs tutaj e, e, Stephen Hawking, który opracował koncepcję promieniowania Hawkinga. O tym już wielokrotnie na Astrofazie mówiłem. Pokrótce chodzi tutaj oczywiście o cząstki wirtualne, które pojawiają się i anihilują natychmiastowo, ale czasami pojawiają się dokładnie na horyzoncie zdarzeń i jedna cząstka jest uwalniana, druga jest pochłaniana i przez to czarna dziura musi niejako oddać troszkę swojej energii, a tym samym masy. No i w ten sposób okazuje się, że czarne dziury jak najbardziej mogą e, mieć temperaturę, a właściwie nawet muszą mieć w pewien sposób temperaturę. I taka temperatura wynosi mniej więcej dziesięć do minus szóstej Kelwina. E, dziesięć do minus szóstej Kelwina, więc jest ogromnie mała e, i jest totalnie przyćmiona przez chociażby kosmiczne promieniowanie tła. Tutaj jest dwa i siedem dziesiątych Kelwina, więc dużo, dużo rzędy wielkości więcej niż temperatura czarnej dziury. Dlatego też nie jesteśmy w stanie w żaden sposób jej zmierzyć, bo po prostu to tak jakbyśmy chcieli zmierzyć sobie na przykład temperaturę płomienia świecy, który płonie na powierzchni Słońca. No to raczej nie jest zbyt proste do zrobienia. Kącik heretyka. Jakoś sto lat temu średnia życia była dużo mniejsza, bo było mniej promieniowania. Aktualnie żyjemy dłużej przez wszędzie otaczające nas fale F M, A M, trzy G, cztery G, Wi-Fi, Wi-Fi sześć, sygnały G P S i tak dalej. A jest takie powiedzenie: co za dużo to niezdrowo!
Więc szatan sprowadził na ludzki umysł zgubny pomysł pięć G, który sygnałem jest coraz bliższy falom mikrofalowym. Skutkiem tego będzie rzecz przeciwna, jak do tej pory powodowały fale, czyli skrócenie życia. Dowód? A proszę bardzo. Odpalałeś się kiedyś bez filtra dwadzieścia cztery godziny na dzień? Ja mniej. I do tej pory pamiętam te bąble na ciele. To wyobraź sobie, że fale od słońca to podobne do tych z mikrowelki. Swoją drogą fale z mikrowelki powodują również raka przez zmiany strukturalne podgrzewanego jedzenia. A fale z mikrowelki są bardzo bliskie pięć G, co udowadnia, że pięć G oddziałujące na nas dwadzieścia cztery godziny na dzień, czyli cały czas się opalamy, przez co nasze D N A nawet może ulec dekonstrukcji, przez co kolejne pokolenie będą słabsze. Dla tego chroń swoją rodzinę. Kup teraz innowacyjny produkt. Jest to czapka wykonana z czystego amelinium. Tego nie pomalujesz. NASA nie doda tam żadnych sztucznych barwników, a dodatkowa antenka na górze czapki powoduje zwiększenie ochrony poprzez otoczenie twojej głowy specjalnym polem. Wyjdź z symulacji, ochroń siebie i swoją rodzinę. Pisane na szybko, aby NASA nie zablokowała przekazu. Kącik Heretyka. Deron, to ja mam kilka pytanek, a ja odpowiem tylko na ostatnie. Co sądzisz o pomyśle siłowni z wykorzystaniem sztucznej grawitacji symulowanej wprowadzeniem pomieszczenia w kształcie pączka w ruch obrotowy? Czy byłby to dobry sposób na zastąpienie tradycyjnych siłowni, czy też poprawę stanu zdrowia, rehabilitację astronautów na stacjach kosmicznych? Pozdrawiam serdecznie całą astrofazę i widzów. Pytanie, czy byłby to pączek z lukrem, a właściwie z symulowanym lukrem. A tak poważnie, koncepcja dosyć ciekawa, tylko musiałoby być to bardzo duże pomieszczenie, z racji tego, że musielibyśmy uniknąć tutaj zawrotów głowy po prostu i wprawić w ruch obrotowy to pomieszczenie na tyle niewielki, nieszybki, żeby po prostu tych efektów nie było. No bo tak z jednej strony, gdybyśmy mieli małe pomieszczenie typu siłownia, musieli, musiałoby się ono bardzo szybko obracać dookoła własnej osi, żeby te dodatkowe ciążenie e, można było odczuć. No a wtedy nasza głowa poruszałaby się z mniejszą prędkością na przykład niż nasze głowy, nasze błędniki szalałyby i oprócz ręczników trzeba by zabierać też ze sobą specjalne torebki na taką siłownię. Także wydaje mi się, że to nie jest dobry pomysł. Zresztą też chociażby jeżeli chodzi o stacje kosmiczne już w tym momencie, to jest problem konstrukcyjny, żeby taką obrotową część stacji kosmicznej wykonać. Jest duże, duże prawdopodobieństwo przy tych przeciążeniach i siłach działających właśnie w takim elemencie, że doszłoby do uszkodzenia. Tutaj potrzebujemy jeszcze wytrzymalszych materiałów, e, opracowania przede wszystkim takiej koncepcji i takiej technologii, no i potem jeszcze woli politycznej i administracyjnej, żeby w przyszłych stacjach kosmicznych czy statkach kosmicznych takie elementy wprowadzać. No ale mówię, to musiałyby być duże elementy, żeby uniknąć tych właśnie tutaj przykrych niespodzianek. Swoją drogą ciekawe, czy takiej rosyjskiej wirówce dać by małą hantelkę astronaucie do jeszcze pompowania bicka podczas ćwiczenia przeciążeń, jakby to odczuł. To mogłoby być ciekawe.
Mogłoby być wesołe. A skoro wesołe, no to czas na AstroSuchara. Co jest w kuwecie marsjańskiego kota? Miau. Okej, moi drodzy. <clears throat> Astrofaza dla głodnych kosmosu.